O! Czekaj, czekaj, teraz piątka. Dobra, we...
The coldest peace, I feel it now.
Jest! W końcu!
I'm looking down.
Jest! Nagrało się!
Your face to me, and I see red
Dobra, dawaj, ja tego...
Jeszcze lepszy.
in melody. Come and back me up, what's that, baby? All my love, baby, close, it's close enough. The greatest view, the greatest view is you, babe.
Ale wariat. Dawaj teraz, dawaj, dawaj, dawaj.
'Cause
Kamera, leci kamera, leci kamera.
Czekaj, ostatniego próba. Dobrze. Na nagrywam. Dawaj, Paweł, sztuczka.
all I see
O kurwa, ale dojebałem, widziałeś to?
is it's easy prey
Nagrałem!
at my back.
Nie nagraj.
Czekaj.
Baby, close, it's close enough.
Dobrze.
'Cause I've been there before.
Było, dawaj.
All my love feels
Dobrze, masz. <laughs> To jest! To jest!
Kurwa.
the greatest.
To już nie lecę.
Mam to!
Szkoda, że żeś włączył tej lipa nie nagrał. Kurwa.
No dawaj. Nagrywać. Deska mi ucieka. Dawaj. No, dawaj.
Dawaj.
O! O!
Yes, I'll be fine, I'll be fine. Yes, I'll be fine, I'll be fine. 'Cause I've been there before. I'll be fine, I'll be fine. Yes, I'll
Teraz wejdzie. Dawaj, umba. Jak mu to nagram, to ja tą deską po prostu.
Co, coś zrobiłem?
Tak. Chipsa. Z tyłu. Z tyłu jeszcze nie miałem. Nie. Patrz, patrz na Pawła.
Nagraj mi nogi same jak
Zaraz, zaraz. Potem jak Amba skoczy tutaj teraz. Leci Amba.
Dawaj. Same nogi.
Tutaj le- ledwo... Nagrałem.
Pokaż to.
Amba, czekaj, bo mu heala.